Cześć, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam na pierwszy filmik z nowej serii pod tytułem Makijaże i recenzje paletek. Tak jak wiecie, dużo paletek kupuję, dużo robię makijaży, ale nie pokazuję ich tutaj. Nie lubię się malować, że tak powiem, publicznie, także stwierdziłam, że ja będę pokazywać makijaże już zrobione i będę Wam pokazywać je, jak wyglądają rano i jak wyglądają o godzinie 8, co ja gadam, 18, 19, jak wracam do domu. Także dzisiaj na oczach mam takie oto kolory. Jak widzicie, w kącikach jest zielony, potem jest pomarańczowy, pod spodem jest fiolet. Tutaj jest róż, ale to są rzęsy. I użyłam dzisiaj, słuchajcie moi drodzy, paletki Malibu i użyłam cieni matowych. Już Wam pokazuję, których. Dajcie mi sekundę, przyłączę kamerę i zobaczycie, których cieni dzisiaj użyłam. Także kochani, w kąciku użyliśmy koloru tego zielonego. Ten był tutaj. Potem użyliśmy kolorku tego. I to jest ten drugi kolor, a pod spodem użyłam tego koloru. Czyli użyliśmy tych trzech kolorów, tego, tego i tego tutaj. Zielony, fioletowy i ten pomarańcz. Ten, ten i ten. Także o paletce Malibu dużo mówić nie muszę, jak pamiętacie albo nie, kupiłam ją w TK Maxie na bardzo fajną cenę 12,99. Ogólnie używałam tej paletki już dużo, dużo, dużo razy, ale nie używałam tych cieni matowych. Cienie brokatowe utrzymują się bez problemu 12 godzin, czyli jak wracam z pracy, to wszystko jest ok. No, a zobaczymy, jak to dzisiaj będzie z matami. Mi osobiście podoba się taki makijaż. Dzisiaj ma być 23 stopni. Ja mam być w pracy, to chociaż troszeczkę takiego wiosennego looku letniego przyniosę ze sobą do pracy zamiast ciemnego makijażu. No mi się bardzo to podoba. Fiolet, a Boże, zielony, pomarańczowy i fiolet. I w ogóle powiem Wam ciekawostkę. Kiedyś, jak jeszcze więcej się malowałam jak teraz, to mój Andrzej zawsze mówi, a po co się malujesz, po co się malujesz? I ostatnimi czasy miałam trochę gorszy czas, nie chciało mi się malować i jakoś przedwczoraj mój Andrzej do mnie mówi, o Sylwia, co się stało? Ostatnio tak sobie fajnie kolorowo oczów nie robisz, oczek. I mówię, aha, zobaczcie, tutaj mówił, że nie, że nie, a tutaj jednak mu się podoba, jak się maluje. Także tyle będzie, kochani, widzimy się wieczorem, żeby zobaczyć, jak ten makijaż będzie się utrzymywał. Także do później.
Hej, witam się z Wami wieczorem. Jest godzina 19. Ja idę właśnie biegać, tylko zmyję sobie makijaż, ale chciałam Wam pokazać, jak wygląda makijaż i on jest już, malowałam się o 5, jest 7, czyli 14 godzin. I wygląda tak, z bliska tak. Czyli moim zdaniem jest naprawdę, naprawdę dobrze, jak na 13 godzin, 14 makijażu. Jestem zadowolona. Oczywiście ja nie stosuję żadnych spryskiwaczy po makijażu, ani przed. Nie daję żadnego primera. Także wydaje mi się, że naprawdę, naprawdę fajna robota, jeżeli chodzi o tą paletkę. A jutro widzimy się już z kolejną paletką, inną i zrobimy sobie inny makijaż. Cześć, dzień dobry. Dzisiaj mamy kolejny makijaż. Ogólnie światło jest strasznie złe i nie widać tego tak, jak widać to normalnie. Nie wiem, może pod okno pójdę. Na przykład w świetle widzę te doły pod oczami, gdzie tak normalnie jak patrzę w lustro, tego nie widać, także oświetlenie prawdy ci powie. Dzisiejszy makijaż, słuchajcie, mam zrobiony taki. W kąciku jest jasny, potem jest fiolet i różowy pod spodem. Oczywiście znowu po raz kolejny powtórzę, w tym świetle niestety nie widać tego aż tak bardzo. Ja zaraz pójdę do łazienki, może tam będzie troszkę lepiej widać, chociaż wątpię. Zobaczcie, chodzę, widzicie, to muszę po prostu znaleźć miejsce jakieś dobre. Może tutaj troszeczkę lepiej. O, jest to makijaż świecący, róż na dole, biały i fioletowy. Także makijaż jest taki. I do tego makijażu użyłam tej paletki I Love Revolution i to jest Unicorn Heart, czyli serce jednorożca. I kolorków, których użyłam, poczekajcie sobie otworzę, bo to jest w ogóle paletka na magnes, także bardzo łatwo się otwiera. Up. To użyłam właśnie tego tutaj białego, który Wam pokazuję. To on jest w kącikach. Ten obok to jest ten fiolet na oczach i na samym dole jest ten róż. Tutaj właśnie. To są te trzy kolory. Tak w ogóle prezentuje się paletka Makeup Revolution Unicorn Heart. A tak wyglądają te kolory na oczach. Trzeba było parę razy nakładać, bo wiadomo, są to kolory jasne. Ja wiem, że wy teraz w kamerze widzieliście je ciut ciemniejsze, ale one są w rzeczywistości jaśniejsze. Szczególnie ten biały w kącikach. No to wiadomo, biały to trzeba było parę razy nałożyć. No jestem troszeczkę zawiedziona, że nie widać tego makijażu tak jak ja go widzę, ale teraz postaram się zrobić parę zdjęć i Wam wrzucę, jak to dokładnie wyglądało. Także taki jest makijaż. Powiem Wam szczerze, że parę razy tylko używałam tej paletki, to nie do full make-upu, także jestem sama bardzo ciekawa, jak długo nam się utrzyma i jak będzie wyglądał on po godzinie 19. Także widzimy się po 19.
Praca. Tam. Nic ważnego.
Cześć, cześć, cześć. Słuchajcie, witam się z Wami na chwilkę. 13 godzin, makijaż wygląda tak. Jak widzicie, tutaj dużo tego zeszło, jest bardziej czysta powieka. Może nie czysta, wiecie, o co mi chodzi, są prześwity powieki zwykłej. I także on nie trzyma się tak dobrze jak właśnie ta paletka z Marrakeszu. Tak, nie, z Malibu, którą miałam wczoraj bodajże. Także ogólnie tak jak patrzę tego, no to wygląda w miarę ok, ale właśnie jak się zamknie oczy, to widać tutaj prześwity. Także nie są one aż tak dobre jakościowo, ale ogólnie też nie wyglądają jakoś tragicznie. Tutaj się też zmyło, ale dzisiaj też był bardzo męczący dzień, także nie uważam tych cieni za takie najgorsze, szczególnie że ta paletka Makeup Revolution, one chyba są za 6 funtów tylko. Także tak to wygląda i widzimy się jutro rano z kolejną paletką. Cześć, dzień dobry. Teraz witam się z Wami w kolejnym makijażu. Jak zwykle szukam takiego miejsca, żeby to wyglądało jakoś w miarę najlepiej. Jak widzicie, w boku jest fiolet. Przechodząc, fiolet, co ja gadam, zieleń. Taka butelkowa, jak mam tutaj bluzeczkę. Przechodzącą w niebieski i pod spodem jest fiolet, chociaż tego nie widać. Czekajcie, zobaczymy sobie, jak to wygląda, jak zgaszę światło. Przy zgaszonym? Chyba lepiej, wiecie? Przy zgaszonym. Także jest zieleń, niebieski i fiolet. Wiem, że to czasem właśnie w kamerze, tak jak teraz, widzicie inaczej, bo ja na przykład sama patrząc widzę to, że to jest fiolet, a to jest inny kolor. To jest po prostu jasny róż. I zaraz Wam pokażę, jaki to jest kolor. Szkoda, że czasem tego aż tak dokładnie nie widać, ale myślę, że tak widać najlepiej ten makijaż. I współpracowało się bardzo fajnie z tą paletką. Pigmentacja bardzo silna, a nie trzeba było nakładać 2-3 razy cienia, wystarczyło raz. Wygląda tak. Uważam, że bardzo pasuje do dzisiejszego stroju. Zawsze staram się makijaż dać strój ubierać. I tutaj mam kantanę i właśnie taką zieloną bluzeczkę. No i przez to, że wczoraj był jasny makijaż i był różowy, dzisiaj stwierdziłam, że zieleń z niebieskich. A paletka, której użyłam, jest to paletka mała Huda Beauty, ale to nie jest oryginał, to jest ta paletka, którą ja kupiłam na AliExpress za 3 funty. A kolory, których użyłam, poczekajcie, ja sobie otworzę, żeby Wam pokazać.
To jest fioletowy górny środkowy, tutaj ten niebieski niżej i zielony na samym dole. Czyli ten zielony, ten niebieski, ten fioletowy. Te trzy kolory. Jak widzicie, to są jedyne trzy kolory, które są brokatowe. Tak się prezentują na oku. I tak jak mówiłam, oczywiście nie widać tego na 100%, tak jak ja to widzę, ale tak to właśnie wygląda. Zobaczcie, w ogóle ubrałam też te kolczyki. Bardzo fajnie one wyglądają, no ale nieważne. Jeszcze raz zobaczymy bez światła. I ze światłem wygląda tak. Także taki makijaż. Zobaczymy oczywiście znowu wieczorem, jak się będzie utrzymywał. Cześć, cześć, cześć. Więc jestem, słuchajcie, jestem o godzinę szybciej dzisiaj, bo skończyłam godzinkę wcześniej. O, jak się rozmazałam teraz. Makijaż wygląda tak. Jak widzicie, na pierwszy rzut oka wygląda bardzo normalnie. Nadal to jest bardzo mocny zielony kolor, fioletowy i tutaj jasno, ale zobaczcie. Widać tutaj małe takie jakby przejaśnienia. No ale 11 godzin tak wytrzymało. Te jakby przejaśnienia dopiero około trzeciej zauważyłam, bo specjalnie jak byłam w łazience, to zamykałam sobie oczy i patrzyłam. Ale tak naprawdę no nie chodzimy z zamkniętymi oczami, <laughs> nie oszukujmy się. A jak oczy są zamknięte, to w ogóle tego nie widać. Także słuchajcie, jak na paletkę, która to była? To była ta paletka. Ja wam zaraz ją pokażę. Jak na paletkę za 3 funty, czy za 3,50, to ją naprawdę polecam. Mała, wszędzie się ją można włożyć i trzyma bardzo, bardzo fajnie. Jeszcze raz Wam pokażę kolorki. Bardzo, bardzo fajne. Myślę, że następnym razem może zrobię coś z tym czerwonym tutaj kolorkiem, bo on jest też matowy, żeby zobaczyć, albo z tym pomarańczowym. Ale tak to wygląda. Jestem bardzo zadowolona. Cześć, dzień dobry, witam Was kolejny raz z kolejnym makijażem. I tym razem makijaż jest bardzo standardowy, taki, jak ja na to mówię, nudny. <laughs> Czyli taki zwykły brązowy makijaż. Na przodzie jest jaśniejszy kolor, tutaj jest ciemniejszy, no i tutaj jest taki jakby inny odcień w ogóle, bo to jest inny brąz. I makijaż w ogóle jest zrobiony, słuchajcie, tak wygląda, tą paletką.
Tą paletką z AliExpress za funt 22 bodajże. Ja nie wiem, czy wy widzieliście już filmik z tą paletką, czy nie, ale jeżeli nie, to niedługo będą swatche. I ja myślałam, że ta paletka to będzie totalna porażka, a jak widać na oczach, kolor wygląda naprawdę fajnie. I co jest najlepsze, nie musiałam nakładać produktu parę razy, za pierwszym razem już taka pigmentacja na oku się pojawiła. Także jeżeli chodzi o tą paletkę, współpracuje się mega, mega fajnie, ale oczywiście zobaczymy pod koniec dnia, jak ten makijaż nam się utrzyma i jak będzie wyglądał po 12 godzinach, czy może już po jednej godzinie ten makijaż będzie rozlany wszędzie. W pracy mam chusteczki do demakijażu, tylko na wypadek właśnie tego, gdyby coś się z tym działo. I później, wiecie, lepiej czasem wygląda, jak się zmyje, niż chodzi z takim makijażem rozpaplanym, że tak powiem. Także wygląda moim zdaniem bardzo fajnie, jak na taką paletkę. Kolorystyka jest bardzo fajna, brązowa, także zobaczymy, jak to będzie. I widzimy się wieczorem. Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym makijażu. Wczoraj był nudny, brązowy i tak dalej. Mimo tego, że ja lubię, to nie są jak dla mnie tak fajne jak te kolorowe makijaże. Dlatego dzisiaj postawiłam na kolor. Jak widzicie, w kąciku jest jasny, taki morski. Potem mam niebieski. Na dole chciałam żółty, ale żółtego było bardzo mało widać, także nałożyłam na to pomarańczowy. Także makijaż jest taki, ja lubię rozwalać ten make-up jakimś innym kolorem u dołu, żeby po prostu nie było nudno. Albo żeby nie było, wiecie, całe oko w jednym kolorze niebieskim, powiedzmy. Więc wygląda to tak. W ogóle miało być zielone przez moją bluzkę. Obrałam zielony, ale pasuje nawet do ubioru, także zostawię tak, jak jest. Makijaż prezentuje się tak. Zaraz Wam zrobię jakieś zdjęcia i wrzucę tutaj po tym, żeby było widać. Postaram się jakieś lepsze światło znaleźć. A paletka, której użyłam, słuchajcie, to jest ta paletka Beauty Glazed. Zaraz Wam pokażę jej kolory. Tu jest ta paletka. A kolorki, które użyłam, to najpierw na dół dałam ten, ale było go słabo widać, także go poprawiłam tym kolorem. Podstawa to jest ten zieleń tu, czyli to jest ten w kąciku, a na samo, a drugi kolor, którego użyłam, to jest ten niebieski. Czyli ten niebieski z tym zielonym i ten jest w dół. Ta paletka wygląda tak i jej koszt to było jakoś 12,99 na eBayu. Przepiękna jest, super kolory. Zobaczymy, jak makijaż się utrzyma, także wrócę do Was później.
Hej, hej. Także jestem po całym dniu pracy. 13 godzin minęło w sumie, bo jeszcze musieliśmy pojechać odebrać laptopa. I na zakupach byliśmy. Także 13 godzin temu się malowałam. I zobaczcie. Tutaj leciutki prześwit, ale naprawdę delikatny. Chociaż nie, to nie jest chyba prześwit, to jest jasny cień. Zobaczmy tutaj też. Nie, wydaje mi się, że to jest... Nie, tak słońce pada. Słońce, tak, cień pada, bo jak widać z góry jest. Nie, wydaje mi się, że wszystko jest ok. Jak patrzyłam cały czas w toalecie, to było ok. Najgorzej się traktował ten niski cień, niski, ten na dole, pomarańczowy. No ale też mi oczy łzawią i tak dalej, i tak dalej. Także uważam, zobaczcie, że po 13 godzinach cienie wyglądają całkiem, całkiem fajnie. Więcej nie będę gadać, bo muszę iść na siłownię, posprzątać syf i co? I myślę, że na tym zakończę na razie moje makijaże i poczekam na Waszą recenzję, czy podobają Wam się takie filmiki i czy warto je kręcić, bo jeżeli się nie będą Wam podobać, to przestanę robić je, no bo po co mam robić coś, co Wam się nie podoba. Także dajcie znać w komentarzach u dołu, czy chcecie, aby filmiki z makijażami się pojawiały, czy nie. Buziaczki, pa!